Hejka, w dzisiejszym filmie mam dla Ciebie meal prep na prawie cały tydzień, około pół tygodnia. Zdrowe posiłki na obiady, kolacje, przekąski, śniadania, które sprawią, że będziesz odżywiała się nieco zdrowiej na co dzień i będzie to dla Ciebie łatwiejsze, bo zaoszczędzisz dużo czasu na gotowaniu w całym tygodniu, dzięki czemu łatwiej będzie Ci sięgać po te zdrowsze posiłki, które zazwyczaj są mniej oszczędno-czasowym wyborem. <laughs> Zapraszam do oglądania.
No ale teraz robię zupę z soczewicą, z ziemniakami.
Ej, a mąkę wyrobiono to przy... Tak, no po drugiej stronie to są zwykłe
Dlaczego?
No proszę, możesz zobaczyć. Nie wiadomo. Tutaj mamy batoniki, aczkolwiek się trochę za długo piekły, bo Ariel mi coś naklikał, jak się piekły i się piekły na początku trochę krócej i nie wiedziałam, ile czasu, więc upiekły się trochę za długo, ale powinny się piec około dwadzieścia pięć minut, więc wtedy się nie spalą, ale można je też obrócić i po prostu po drugiej stronie są spoko. Zresztą one nie są spalone, tylko są takie... A, takie mocno wypieczone. <laughs> Bo ja, bo ja będę brała sobie stąd słoiki te takie duże do owsianek z tego filmu.
Szkoda mi patyków. No, może zrobię takie zamówienie dla makaron.
Dobra.
Prędzej zamówię.
Baby, you give me ice and fire.
You're giving me wind and rain.
Jaki włos?
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh,
Ten wielki garnek zupy jeszcze zostawię, żeby ona sobie ostygła, bo jest jeszcze letnia, ale przeleję to potem do takich woreczków z Ikei i będę to mrozić. To są jakby dwie porcje na dwa dni, czyli cztery porcje. I posiłki na prawie cały tydzień są gotowe, no nie na cały, ale tak, zrobiłam to wszystko. Zajęło mi to trochę więcej czasu, bo mieliśmy przerwę, poszliśmy do moich rodziców i dokończałam jeszcze po uśpieniu dzieci, ale mamy tutaj zupę z soczewicą, ciecierzycą i ziemniakami i koncentratem pomidorowym. To jest właśnie, tak jak Wam wcześniej mówiłam, dwa obiady dla dwóch osób. Na dwa dni w sensie, czyli cztery obiady, ale wydaje mi się, że z tego może być nawet więcej. I tutaj zjemy sobie tą zupę może z grzankami z pieczywa, a może solo. Tutaj jest taka pasta z ciecierzycy bezjajeczna o smaku jajek, bo jest tutaj ciecierzyca i sól kala namak, która daje taki właśnie jajeczny posmak i zapach. Mm, tutaj mamy sosy pieczarkowo-śmietanowe, to jest na obiad na jutro i wtorek, czyli właśnie też na dwa dni dla dwóch osób. Do tego sobie zjemy jakiś ugotowany makaron, dowolny, pewnie około siedemdziesiąt do stu gramów na osobę suchego makaronu. Tutaj mamy takie owsiane batoniki z orzechami laskowymi, z masłem orzechowym, suszoną żurawiną i one mi się trochę spiekły, bo Ariel mi coś tam przestawiał w czasie i się piekły trochę za długo, ale i tak nie są spalone, więc spoko. I tutaj jest dwanaście batoników, dwa batoniki na porcję, do tego jakiś owoc i lub jogurt, lub na przykład jakieś orzechy, jakieś źródło białka czy zdrowych tłuszczy, no i fajnie jakby było właśnie owoc dla witamin i błonnika. Mm, tutaj mamy pieczone warzywa, to są takie frytki warzywne i yy, no taka <laughs> dowolna ilość na porcję, myślę, że pół pojemnika takiego jednego to będzie taka jedna porcja, ale z czymś oczywiście, na przykład jako dodatek do sałatki, albo do tej pasty, którą tutaj mamy, do tego jakby a la humusu, pasty jajecznej, albo właśnie żeby sobie zrobić takiego bowla z jakąś komosą, z jakąś fetą, czy coś w tym stylu, albo z dipem jogurtowym, jogurtem wymieszanym z jakimś koperkiem lub nutką pietruszki lub miętą. I ja sobie na przykład zjem na kolację dzisiaj właśnie z tym, bo niby to jest meal prep na następny tydzień, ale ja już z tego teraz skorzystam. I zrobiłam jeszcze takie trzy nocne owsianki. Tutaj jest taka owsianka kakaowa, tutaj jest z bananem, taka z bananem po prostu i z malinami.
No i to jest tyle. Myślę, że całkiem dużo jedzenia w około dwie i pół godziny, maks trzy godziny. I dzięki temu nie musimy gotować obiadów w przyszłym tygodniu. No prawie, bo to są cztery obiady, ale myślę, że to i tak już jest duże zaoszczędzenie czasu.
Dajcie znać w komentarzu, czy skorzystaliście z tych przepisów, czy są dla Was przydatne. Będę bardzo wdzięczna za Waszą aktywność pod tym filmem. I widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie, pa!